Jeśli podczas pikowania lub przypadkiem ułamał Ci się krzak pomidora, nic straconego. Również jeśli chcesz go rozmnożyć, bądź sprawić, by wątłe wydłużone siewki stały się silnymi krzakami, to wystarczy tylko odciąć zdrową górną część lub ułamaną gałązkę i wsadzić ją do wody. Korzenie wypuszczają w zasadzie po dwóch dniach, a gotowe do wysadzenia do gleby są po tygodniu. Rośliny możesz wsadzić nawet głębiej niż są korzenie, to sprawi, że pomidor wypuści kolejne korzenie, wzmocni się, nabierze wigoru, a krzak będzie gruby i krępy. To także prosty i bardzo skuteczny sposób na pozyskanie sadzonek z bocznych pędów tak zwanych wilków, które często się usuwa dla uzyskania lepszego plonu z danej rośliny. Takie sadzonki są silniejsze od tych uprawianych z nasion, od razu zahartowane, więc możemy uprawiać je w doniczkach na przykład na balkonie, bądź w gruncie, gdy zwolni się miejsce po innych warzywach. Sadzonki z wilków zebrane w późniejszym okresie zakwitną bardzo szybko i późnym latem zaczniemy z nich zbierać pierwsze owoce.